Kampio to postać, której z pewnością nie trzeba przedstawiać fanom programu Chłopaki do wzięcia. Okazuje się, że po latach poszukiwać w końcu udało mu się znaleźć drugą połówkę. I to jaką? Kampio, Chłopaków do wzięcia, pochwalił się piękną ukochaną. Ci, którzy znają program Chłopaki do wzięcia, z pewnością wiedzą, kim jest Kamil, który lepiej znany jest pod pseudonimem Kampio. Przed laty był on jednym z najpopularniejszych uczestników programu, gdzie razem ze swoją siostrą Sylwią wspierali się w poszukiwaniu miłości. W pamięci telewidzów zapadł między innymi za sprawą walki z łysiną, którą ostatecznie udało mu się pokonać, fundując sobie przeszczep włosów. Niestety ku rozpaczy wielu widzów, kilka lat temu Kampio bezpowrotnie zniknął z Chłopaków do wzięcia. Co dziś słychać u Kamila? Okazuje się, że w jego życiu zmieniło się naprawdę sporo. Nie dość, że wizualnie nie przypomina dziś dawnego siebie, to jeszcze udało mu się znaleźć miłość i zostać ojcem. Od pewnego czasu Kamil jest niezwykle aktywny na TikToku, gdzie co jakiś czas udostępnia materiały ze swoją ukochaną i dziećmi. Jego partnerka może się pochwalić naprawdę nietuzinkową urodą, co ciekawe, u siostry Kampia też się sporo zmieniło. Po tym, jak Sylwia przestała występować w Chłopakach do wzięcia, przez jakiś czasu słuch o niej zaginął. W zeszłym roku przypomniała o sobie fanom programu, zakładając konto na TikToku, gdzie również chwaliła się tym, że znalazła drugą połówkę. Niestety ślad po jej koncie TikTokowym koncie zaginął i nie wiadomo, czy wciąż jest zakochana.